To jest jakiś koszmar. Pierwsza niemiła niespodzianka na wyjeździe. Przyjechaliśmy na miejsce, chcieliśmy przejść się szlakiem, dość krótkim i e, nie jakimś trudnym, ale niestety okazało się, że jest zamknięty. Nasza wina, bo tego nie sprawdziliśmy. I jeszcze zaczął padać deszcz, mocno wieje. Trochę mi się udało złapać dronem fajne miejsce tutaj, bo dwa, są dwa wodospady. Jednego z tego punktu widokowego nie widać. Chyba nie każdy go widział. Ale niestety musimy zawracać, jechać dalej. Jak był otwarty, byście przyjechali, chcieli sobie go zobaczyć, to jest tutaj gdzie zaparkować. Jest miejsce postojowe. Ale pada. Dzisiaj z naszego chodzenia raczej nic nie będzie. Leje po prostu, że jest siwo, nic nie widać. Wyszliśmy na chwilę na szlak, jesteśmy już cali mokrzy. Także jedziemy chyba do domu tak naprawdę i nie wiem, pogramy sobie w Państwa Miasta albo coś, bo dzisiaj raczej nigdzie na szlak nie pójdziemy. Ewentualnie pójdziemy sobie popływać na basenie po prostu, żeby się trochę poruszać i nie siedzieć tylko w, w hotelu. Masakra. Dobra kochani, zmiana planów. Jak się okazało, jednak w okolicach Funchal jest dużo przyjemniejszy klimat, cieplejsza pogoda niż na północy wyspy, dlatego jedziemy sobie do Doliny Zakonnic, zejdziemy sobie szlakiem tam na dół i spędzimy sobie trochę więcej czasu tam, pokręcimy się po okolicy, może zjemy sobie coś dobrego.
Jesteśmy właśnie na szlaku do Doliny Zakonnic, z punktu widokowego nad Doliną Zakonnic. E, ciekawostka, miasto jakby to zawdzięcza swoją nazwę tego, że w szesnastym wieku tutaj zakonnice schowały się przed atakiem piratów na Funchal. One uprawiały sobie tam różne roślinki, przede wszystkim właśnie też kasztany, bo z tego słynie ta dolina, można tam sobie zjeść właśnie ciasto z kasztanów, zupę z kasztanów, jakieś nalewki e, i tak dalej. Jest to mega strome zejście, my schodzimy tym zejściem i będziemy nim wracać, bo mamy na górze auto. Ale z tego, co czytaliśmy, jest możliwość powrót autobusem do Funchal z Doliny Zakonnic, autobusem bodajże osiemdziesiąt jeden. Bo jak ktoś jest nieprzygotowany, to podobno to podejście na górę jest mega ciężkie, bo idzie się bardzo pionowo w dół. Nie wiem, czy to będzie widać stąd, ale przyszliśmy stamtąd, gdzie ten żółty domek. Szczerze, bez szału. Dość suche.
Zupa taka mieszanka wszystkiego, tak naprawdę mało czuć kasztanu w ogóle.
Z tym syropem klonowym jest ok. Taka babeczka, ale nie czuć w ogóle tego kasztana. Zupa kasztanowa wygląda trochę dziwnie, szczerze. Wyobrażaliśmy sobie trochę inaczej, bardziej jako taki krem. Jest mega taka sobie. To my na pewno nie polecamy. Myślę, że w innych miejscach, w innych miejscach znajdziecie coś lepszego. Kasztany też są takie, takie sobie, bez, bez smaku. Jedynie mi smakuje ten pastel de kasztana. Coś innego, ale to bardziej taka babeczka, więc ogólnie takie cztery na dziesięć, szczerze mówiąc.
Okej, my już po przerwie. Zapłaciliśmy dwadzieścia cztery pięćdziesiąt euro <laughs> oczywiście. Eee, I co, lecimy dalej, ale ogólnie nie polecamy tej knajpy. Eee, widzieliśmy potem dużo lepsze restauracje, w których można zjeść. No nam raczej to nie smakowało i nie wrócilibyśmy tam na pewno. Jeszcze protip wycieczkowy kolejny. Jakbyście mieli zapowiadany deszcz na Maderze, to dużo większe prawdopodobieństwo, że będzie padało na północy wyspy, czyli okolice Santany, Porto Moniz i tak dalej. My dzisiaj tam byliśmy i po prostu lało, było siwo. Przyjechaliśmy w okolice Funchal, bliżej centrum, bliżej południa. Jest dużo lepsza pogoda, nie pada, nie pada deszcz, czasami troszeczkę kropi, ale jest dużo słońca, chodzimy sobie w krótkich rękawkach i pogoda po prostu jest diametralnie inna jak na północy wyspy. Także jak macie słoneczne dni, to jedźcie sobie koniecznie na północ, do okolice Santany, e, Porto Moniz, na te naturalne baseny, póki tam nie pada, e, bo potem może być ciężko o dobrą pogodę. Okej, dotarliśmy z powrotem, ale powiem, że jest mega ciężko wrócić na sam szczyt. Idziemy jeszcze na punkt widokowy, bo ostatnio jak byliśmy, to była mgła i wracamy do domu. O, dotarliśmy na punkt widokowy na Dolinie Zakonnic. Ostatnio jak tutaj byliśmy, to była mgła, nie było nic widać. Wygląda to tak. Dokładnie tam byliśmy mniej więcej półtorej godziny temu.
Ej, zobaczcie, chciałem się przebrać, zmienić spodnie, prawdopodobnie chodzi po mnie kleszcz.
Witam w kolejnym dniu przygód z nami na Maderze. E, powiem wam, że takiej sytuacji jeszcze nie było. Jedziemy sobie pod górkę, a nasz Fiacik ledwo co na dwójce daje radę wjechać pod górkę. Momentami nawet mi tak spadają obroty, że muszę redukować na jedynkę. Powoli się wleczemy pod górkę, ale no jest ciężko. Trzeba ciągle redukować biegi, żeby wjechać. E, pogoda też nie zachwyca. Dzisiaj jest dość pochmurny dzień, momentami leje, miejscami troszeczkę kropi. Jedziemy sobie na południowy mm, zachód wyspy. Zobaczymy, może tutaj nam w miarę pogoda dopisze. Pochodzimy sobie po szlakach. Jedziemy teraz na szlak e, o nazwie dwadzieścia pięć źródeł. Mamy nadzieję, że nie będzie tam padało zbyt mocno, żeby trochę sobie pochodzić. I z tego, co widzieliśmy, to jest to jeden z bardziej obleganych ogólnie szlaków. W ogóle nawet podróżują tam autobusy z wycieczkami. Polecili na mnie osoby z Polski na szlaku.
Eee, no i właśnie mówię, że sporo osób tam jest, także zaraz zobaczymy, e, o ile tam dojedziemy w ogóle. Dobra, przyjechaliśmy na miejsce, no i <laughs> powiem wam, widoki za okna nie zachwycają. No ale nic, przebieramy się i lecimy na szlak, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, jak widać, warunki nie należą do najłatwiejszych, ale nie poddajemy się, dobrze przynajmniej, że nie pada. Eee, I co, lecimy na dół. No powiem wam, że rozpadało się mega. Dobrze, że jedziemy pod drzewami, to nie pada na nas, tak, na nas tak mocno. Nie wiem, czy widać po mojej kurtce. Cała mokra. Dobra, jest tu dość ciasno, sporo ludzi, ale naprawdę fajne widoczki. A doszliśmy do punktu e, Levada do Risco, Wodospad Risco. Wygląda to niesamowicie, ale tak wieje wiatr i pada deszcz, że po prostu wpadliśmy tu na chwilę i zaraz uciekamy. Ach.
Po prostu jesteśmy calutcy mokrzy. Dalsze jakiekolwiek, dalsze jakiekolwiek szlaki chyba nie mają sensu dzisiaj. Wracamy do domu, po prostu wyschnąć. Trochę się ogrzać, bo cali zmarzliśmy. Teraz wam pokażę, jak ja wyglądam. Domka to po prostu jest cała przemoczona. Weź Domka mi nagraj z tyłu. Moją dupę. Całe mokre spodnie. Po prostu leje się z nas. Uciekamy do domu, bo dalsze chodzenie nie ma sensu. Schodząc z Casa Rabacal, pójdźcie sobie prosto tutaj do wodospadu Risco, a następnie wracając stąd, zejdźcie sobie tędy, zejdźcie sobie na dół szlakiem do dwudziestu pięciu źródeł, a potem wróćcie sobie dołem, kierując się na Casa Rabacal, chyba tak to się czyta. Bo tutaj jest bardzo strome podejście, my tak zrobiliśmy i no ciężko było wchodzić, także tamten powrót będzie na pewno łatwiejszy. Nie, to jest jakiś koszmar po prostu. Leje na nas jak z rynny. Jesteśmy cali mokrzy. Po prostu moje spodnie zaraz ze mnie spadną. Są całe mokre. A idziemy dwa kilometry non stop pod górkę. Po prostu jeden z najgorszych dni w naszym życiu. Ten wyjazd to jest... Dzisiejszy wyjazd to jest tragedia. Wracamy do domu po prostu pod kołdry. Wygrzać się, bo jesteśmy cali mokrzy. Musimy wysuszyć ciuchy i zobaczymy, co czeka nas jutro. Zobaczcie, co tu się dzieje. Masakra. Koniec świata, serio. Zobaczcie, tam lało po prostu, było siwo od wszystkiego, byliśmy cali mokrzy, a tutaj u nas pod hotelem nawet kropelka nie spadła. I druga ciekawostka, opłacając tutaj parking, jak zapłacicie do ostatniej godziny, która jest tutaj w przypadku do dziewiętnastej, zapłacicie jakby za dużo, to nabija wam na następny dzień, także nie musicie się martwić wstając rano, że musicie płacić parking.
Po dzisiejszych atrakcjach już nie chce nam się nigdzie chodzić. Idziemy sobie do knajpy naprzeciwko naszego hotelu zjeść coś, a potem sobie podpoczywamy i pójdziemy na jakieś zakupy do Pingo Doce. My już po obiedzie, nie nagrywaliśmy tego, bo się śpieszyliśmy, padał deszcz i takie ciężkie warunki do nagrywania były. E, próbowaliśmy sobie tej eszpady w cieście bananowym. Mega polecamy, bardzo fajne, e, bardzo, bardzo smaczne, dość ciekawe połączenie, ale serio smakuje dobrze. Także jakbyście byli na Maderze, to koniecznie spróbujcie. Ja brałem sobie jakąś taką smażoną wieprzowinę, nic specjalnego, e, zwykłe po prostu mięso, także tutaj nie ma co opowiadać. Super sprawa, jakbyście chcieli sobie zaoszczędzić na bagażu, nie musicie zabierać sobie walizek na Maderę. E, możecie sobie skorzystać tutaj na miejscu z takiej samoobsługowej pralni. E, wrzucacie sobie ubranie, wybieracie program, płacicie pięć euro za pranie, trzy, od trzech euro za suszarkę i macie gotowe pranie. My właśnie sobie skorzystaliśmy, mieliśmy wszystko mokre, także potrzebowaliśmy, żeby sobie to wyprać, już ewentualnie ćwiczyć jakieś t-shirty. Zostawiamy sobie to na pół godziny, idziemy do sklepu na zakupy, wracamy i mamy gotowe pranie. Jeszcze jedna rzecz na szybko odnośnie pralni. E, sprzęt akceptuje tylko bilon, czyli musicie mieć pięćdziesiąt centów, euro bądź dwa euro. I to samo dotyczy, dotyczy parkingów. E, nie możecie tutaj zapłacić kartą, e, tylko musicie mieć bilon, ewentualnie pobrać sobie aplikację i wcześniej ją doładować. Ja osobiście miałem z tym problem, także polecamy zabrać sobie kilkadziesiąt euro tutaj już na Maderę, bo często bardzo się przydaje. Dobre pranie odebrane, czyściutkie, pachnące, plus jest taki, że nie potrzebujecie właśnie żadnych detergentów, nie musicie nic kupować sobie specjalnie, tylko wszystko już jest tutaj w środku. Wróciliśmy właśnie sobie ze spaceru i z kolacji i byliśmy tutaj naprzeciwko nas, e, naszego hotelu w restauracji. Zjedliśmy sobie burgera, ogólnie mega spoko, mega fajna restauracja, zaraz wam podam jej nazwę. E, bardzo tacy zaangażowani panowie, że aż po prostu przyjemnie było tam spędzać czas. Jeszcze nawet na pożegnanie dostaliśmy dwa, dwie lampki winka takiego z Madery. No, dzisiaj ogólnie cały dzień spędziliśmy w hotelu. Z racji brzydkiej pogody no nie było sensu nigdzie wychodzić, bo zmokliśmy wczoraj strasznie i po prostu nie mieliśmy już ochoty nigdzie iść. Po, pochodziliśmy sobie po hotelu, pograliśmy w ping-ponga, byliśmy na basenie.
Siemaneczko, zaczynam jeden z ostatnich dni na Maderze, jutro już powrót. Przyjechaliśmy sobie jeszcze w jedno miejsce, chciałem zabrać sobie ujęcia dronem, a potem wybieramy się do Funchal, pochodzić sobie po stolicy, bo jak byliśmy na początku, to byliśmy w sumie takie tylko obrzeża, kilka miejsc. Poszukamy sobie może jakiejś fajnej knajpki na dobrą kawę. Pospacerujemy sobie tam, zobaczymy starą dzielnicę i wracamy do hotelu. Jak widzicie, pogoda w Funchal jest piękna, słońce tak naprawdę razi nas po oczach. I to jest minus Madery, że w jednej części wyspy jest pochmurnie, pada deszcz, w drugiej części jest słońce i tak naprawdę nie wiadomo, na co się szykować. E, dlatego odpuszczamy sobie jakiekolwiek szlaki. Chcieliśmy pojechać na Pico do Arieiro, ale patrzyłem sobie tam mapkę i po prostu jest mleko, nic nie widać, także nie ma sensu, żeby tam jechać. I stwierdzamy, że będziemy musieli... O, tak wygląda Pico. E, I stwierdzamy, że będziemy musieli tu przyjechać jeszcze raz, bo nie wiedzieliśmy w dużej części szlaku, bo są niestety pozamykane przez pożar, który był na Maderze. Nie wiedzieliśmy do Pico do Arieiro, bo niestety zaskoczył na deszcz, pogoda nam pokrzyżowała trochę plany. No i co, fajnie, że będziemy mogli wrócić, bo przyjedziemy już z jakimś doświadczeniem, będzie łatwiej się odnaleźć na wyspie. Także jeszcze odnośnie pogody, jakbyście szukali sobie jakiegoś zakwaterowania, to szukajcie w okolicach stolicy, ogólnie południowo-wschodnia część wyspy. Jest dużo taki bardziej suchy klimat, dużo ładniejsza pogoda, mniej opadów. Także myślę, że skorzystacie sobie na tym, bo przynajmniej będziecie mogli wyjść na dwór, a nie siedzieć w hotelu czy w mieszkaniu, bo na dworze leje deszcz. Pierwszy raz próbuję ponczy. O, mocno, dużo alkoholu. Wzięliśmy sobie smak marakuja. Ja nie jestem fanem alkoholu, więc <laughs> nie, nie jestem w tym ekspertem. Ale jest dość mocno, ale ma przyjemny, intensywny, słodki smak. Proszę. Siemaneczko, witajcie w naszym ostatnim dniu na Maderze. Już powiem szczerze, trochę nam się tęskni za Polską, szczególnie naszego pieska, ale na szczęście mój brat się nim dobrze zajmuje, także jesteśmy spokojni. Dzisiaj lot o siedemnastej, o dwudziestej trzeciej będziemy na miejscu w Polsce. Jutro ja na dziewiątą do pracy. <laughs> Trochę ciężko będzie, ale, ale myślę, że będzie ok. Zaraz zabiorę Was do nas na, do restauracji, pokażę Wam, jak wygląda śniadanie. Potem będziemy się pakować i meldowanie z hotelu. Jestem Wam winny wczorajsze filmiki z Funchal. Byliśmy sobie na spacerze, na promenadzie, potem skoczyliśmy sobie coś przekąsić i na kawkę. I tak naprawdę tyle. Naszym zdaniem tam nie ma za, za bardzo nic do oglądania, nie ma tam co robić, także to był dość krótki pobyt, spacer, właśnie kawka i powrót do hotelu. A wczorajszy dzień, reszta dnia to już taka chillerka, ja sobie oglądałem mecz, Domka robiła jakieś tam swoje rzeczy. Także te ostatnie dwa trzy dni, gdzie już pogoda się zepsuła, to już takie trochę dogorywanie.
Ale jednak przyjemnie z takim widoczkiem sobie siedzieć i chillować, odpoczywać przed pracą. Restauracja w hotelu jest dość niewielka, od kilku dni jest tutaj mnóstwo osób, jest, są kolejki po kawę dosłownie po kilkanaście minut. E, niestety działają tylko dwa ekspresy. Jeśli chodzi o wybór jedzenia, jest dość niewielki, ale zawsze jest w stanie z czegoś wybrać. Akurat ja tutaj polubiłem bardzo grillowane warzywa. My codziennie jemy zazwyczaj jakieś takie kanapki właśnie z warzywami, do tego coś słodkiego, no i oczywiście kawa. Jakbyście gdzieś wychodzili, ale chcieli sobie podładować na przykład telefon albo zegarek, to bierzecie sobie jakąś zwykłą kartę, wkładacie je sobie w miejsce karty hotelowej i normalnie możecie sobie iść. Światło elegancko działa. Dobra, my już na lotnisku, korzystając z chwili wolnego czasu, pora podsumować wyjazd. E, auto właśnie oddaliśmy, obyło się bez żadnych problemów, szybko, sprawnie, odwieźli od razu na lotnisko. Także e, auto mamy odhaczone, teraz czekamy na lot. E, I co, pora podsumować finansowo nasz wyjazd. E, hotel kosztował nas trzy tysiące dwieście złotych. Auto kosztowało nas pięćset dwadzieścia złotych i w tym już mieliśmy ubezpieczenie dodatkowe. E, Na loty wydaliśmy dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych, ale w tym mieliśmy dodatkowe dwa bagaże. Wizz Discount Club na rok, także tam sto osiemdziesiąt złotych mniej więcej to kosztowało. Dodatkowo mieliśmy pięćdziesiąt euro w gotówce, to poszło na jakieś parkingi, pralnie, e, i tak dalej. E, dwadzieścia osiem euro musieliśmy wydać na podatek, który się płaci w hotelu. E, na jedzenie tutaj nam poszło sporo, poszło ponad, e, pięćset dwadzieścia euro. Paliwo to koszt osiemdziesiąt pięć euro i na atrakcje wyszło czterdzieści. Wyszło tego troszeczkę dużo, szczerze nie spodziewałem się tego, ale no nie zwracaliśmy uwagi na pewno na wydatki. Staraliśmy się korzystać jakby z całego wyjazdu, dużo, dużo podróżowaliśmy. Pani, na, jak oddawaliśmy auto, powiedziała, że zrobiliśmy bardzo dużo kilometrów, bo zrobiliśmy prawie dziewięćset na całą wyspę, która, której jakby szerokość wynosi pięćdziesiąt siedem kilometrów, także e, to naprawdę dużo. Jeśli podobają wam się, podobał wam się taki e, vlog z wyjazdu, koniecznie zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod filmem. E, będę wiedział, że takie treści są przydatne i że warto robić je na kolejnych wyjazdach. A kolejny wyjazd szykuje się już niedługo.